Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy Dallas Mavericks w erze Jordana w N B A dwa K dwadzieścia sześć. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mieli czwarty sezon i tutaj w poprzednim, trzecim sezonie mieliśmy naprawdę absolutnie niesamowity progres, bo jak pamiętamy, drugi sezon, tam kończymy na miejscu chyba dziesiątym lub jedenastym, mając dwadzieścia siedem meczów wygranych. Sezon wcześniej, czyli poprzedni sezon, nagle z drużyny, która nie była, tak jak mówiłem, w playoffs, stałem się drużyną, która dała radę mieć rekord pięćdziesiąt sześć dwadzieścia sześć i doszliśmy do finału N B A, gdzie prowadziliśmy w pewnym momencie trzy jeden. Przegraliśmy ostatecznie, to fakt, ale jednak, jak sobie tak pomyślimy, że przeszliśmy z-, w jeden sezon z drużyny, która była poza playoffs, mająca dwadzieścia siedem meczów wygranych w sezonie, do drużyny, która wygrała pięćdziesiąt sześć meczów i była w finale N B A i była o mecz od mistrzostwa, to był to naprawdę niesamowity progres i zobaczymy, czy dzisiaj damy radę to mistrzostwo wygrać, czy jednak, e, może będziemy mieli taki krok w tył malutki, można powiedzieć. Tak wygląda nasz skład. Za dużo się tutaj nie zmieniło. Jacksona oczywiście pozyskaliśmy w połowie poprzedniego sezonu. Webber i Shaq już tutaj byli, wiadomo, Chapman i Murdoch też. Mówiłem o tym, że Rex Chapman to jest zawodnik, którego myślałem o tym, żeby go wymienić. Mamy dużo pików, których bym użył, żeby właśnie go tutaj wymienić, no bo nasz sta-, ogólnie line-up tutaj, nasza ławka jest naprawdę fajna. Wszyscy zawodnicy powyżej siedemdziesiąt sześć overalla. Wstępnie ta ławka jest według mnie spoko. A to, to jest właśnie zawodnik, którego bym najbardziej chciał wymienić. I zobaczmy tak właśnie, na przykład załóżmy... Okej, nie mogę, okej. Czyli poczekamy do dwudziestego piątego grudnia i będę go chciał wymienić wraz z, nie wiem, kilkoma pikami może. I może właśnie wtedy dam radę go oczywiście wymienić. Wiadomo, że też że w poprzednim sezonie Shaq na przykład i Webber mieli niższe overale, więc patrząc na to, jak rok temu sobie dobrze poradziliśmy, tak jeszcze do tego dodamy to, że teraz mają właśnie znacznie wyższe overale, to też jest na pewno oczywiście bardzo kluczowa sprawa. A może dajmy tak, może niech tak to wygląda ten moment. Tak jest, tak może wygląda nasz line-up i zaczynamy ten sezon. Zaczynamy od meczów kilku wygranych z rzędu. Kings to jest pierwsza nasza porażka, ok. Lakers wygrałem, czyli musimy pamiętać o tym, o tym, e, o końcówce grudnia oczywiście, bo wtedy będziemy mieli właśnie możliwość wymiany Chapmana, ale start jest naprawdę fajny. Hawks pokonujemy, to dobrze. Jak pamiętamy, w tym roku mamy, powinniśmy znaczy mieć unprotected picka Hawks. I tak jest. No właśnie, bo rok temu mieliśmy lottery protected, ale mieli picka w loterii, mieli dokładnie drugiego picka, więc teraz, e, w zamian za to mamy unprotected w tym roku. Tak to właśnie wygląda. I mamy rekord dziesięć dwa, pierwsze miejsce w konferencji. Rok temu przed nami byli tylko Warriors. Jak na razie Warriors zaczynałem kiepsko. Zaczynałem naprawdę kiepsko, to trzeba przyznać.
I tutaj za nami są Kings, okej. Tak wygląda ich skład. Mitch Richmond, no Mitch Richmond i reszta. Nie wygląda ten, nie wygląda ten zespół prawie mocno, bym powiedział, jak tak patrzę na, tą skład, na ten skład. Hornets dwa jeden rekord. Ale też. No nie wiem. Nie obawiam się tego składu, jak na niego patrzę. Na razie idziemy dalej. Ale właśnie, na te, patrząc na te takie mocne drużyny, no to aż tak potężnie nie wygląda, mam wrażenie. Ale przegraliśmy z Hornets. Clippers pokonujemy. Warriors pokonujemy Chapman. Kontuzja niestety. piętnaście trzy rekord. Chapman wraca. Patrząc na to, że nie robiliśmy żadnej wymiany, a mamy taki rekord, to ten sezon naprawdę ma potencjał na to, żeby to był championship season i byłoby fajnie, gdyby tak było. Myślę nad tym, czy bym właśnie jednak nie zmienić z tymi minutami troszeczkę. Że może jednak zrobić tak, tak. Choć nie, w sumie jednak nie, okej. Miałem to się pozmieniać, ale jednak nie. Jednak wolę dać tym starterom więcej minut. No i tak to się będzie wyglądało, tak jak przedtem to robiłem. Tak samo zostaniemy z tym. Kontynuujmy. Porażka z Nuggets. Pokonujemy Spurs. Jak na razie jeszcze mieliśmy cztery porażki, z czego nie mieliśmy dwóch z rzędu jeszcze. Zobaczymy właśnie, czy w tym sezonie... Nie no, na pewno się to wydarzy, ale kiedy dopiero się właśnie to wydarzy? Będziemy mieli na przykład dwie porażki z rzędu. Tutaj mam nadzieję, że nie będzie, bo bardzo bym chciał pokonać Hawks. Super, bo Hawks akurat właśnie w tym sezonie chcę pokonywać, tylko że już więcej razy z nimi nie będziemy grali. Nets pokonaliśmy. Na temat injury report nie musimy tutaj patrzeć. A kontrakty, tak, w ogóle nie myślałem o kontraktach w sumie. Z kim możemy te kontrakty przedłużyć? Teraz zobaczmy. Stacy, ok. Stacy na ten moment może być. English też minimum deal może być. Po tym sezonie kończy kontrakt Austina, Sandersa i Singletona, gdzie najbardziej wiadomo, zależy mi na Austinie, ale może go wymienię, może nie, pomyślimy nad tym, jak to się będzie wyglądało. A zobaczmy też jeszcze topowi free agenci, jak wyglądają. Grant był u nas rok temu, no ale ogólnie mamy w miarę taki skład, że nie potrzebujemy chyba jakichś tutaj tych free agentów, którzy tutaj są. Jak sobie radzą nasi zawodnicy. Shaq gra podobnie jak rok temu, Webber gra lepiej niż rok temu. Jackson gra podobnie. Chapman gra podobnie, Murdoch też w miarę podobnie. Nie ma tutaj jakichś znacznych progresów, regresów. Największy taki znaczny progres to oczywiście właśnie Chris Webber. I teraz możemy jeszcze zobaczyć standings. Czyli mam pierwsze miejsce. Zaraz za nami są Seattle Supersonics. Jak Sonics wyglądają? No Sonics już lepiej trochę wyglądają. Mają przynajmniej dwóch zawodników powyżej dziewięćdziesięciu overalla, jak właśnie Shawn Kemp i Gary Payton. Hawks mają ósme miejsce, ok. Mają Marka Jacksona. To jest właśnie coś, co, co się bałem, że się może wydarzyć, czyli że mogą podpisać jakiegoś właśnie free agenta, który może im pomóc i to się niestety wydarzyło. Wiadomo, że teraz z nim nie będą jakimś niesamowitym zespołem Hawks, ale no na pewno będą lepsi niż by byli przedtem oczywiście, bez niego.
Dobra, więc dajmy, a może zobaczmy jeszcze, na ten moment mielibyśmy projected siódmy pick, ok. To i tak byłby nawet dobry pick. I kontynuujemy ten sezon. Za niedługo będziemy mogli właśnie Chapmana wymienić, więc już teraz to wygląda naprawdę dobrze, a jak jeszcze właśnie potencjalnie wzmocnimy się na pozycji shooting guarda, to naprawdę to może wyglądać znacznie mocniej. Okej, zobaczmy Trade Findera na początek. A, dwudziestego piątego grudnia, dobra. No to teraz. Chapman i tak, nasz first rounder tutaj i nasz first rounder tutaj, bo nasze picki mogę spokojnie oddawać, e, w pełni jakby przekonany, że nie będą za dużo warte te picki. I właśnie, czy Trade Finderem znajdziemy jakiegoś fajnego shooting guarda? Nie, nie znajdziemy, okej, to nic. Więc ja sam będę patrzył. Chapman ma w miarę na, nawet spoko salary, bym powiedział. Penny Hardaway byłby za trudny do zdobycia. Ryder. Mogliśmy kolejnego zawodnika z Bucks pozyskać. Jordan wiadomo, za dobry. Reggie Lewis. Nie wiem, sam. Harper myślę, że nie. Smith. Byłby, myślę, że nawet spoko opcją. Kendall Hill byłby spoko opcją. Kendall Hill byłby naprawdę fajną opcją. Patrząc na ten osiemdziesiąt trzy overall, to naprawdę on gra bardzo dobrze, więc Kendall Hill mi się na ten moment ta opcja najbardziej podoba, bym powiedział. Jackson też fajnie wygląda. I ma troszkę mniejsze salary. Ale najpierw pójdę, choć Billy też wygląda dobrze, miał ten Billy Owens. Pójdziemy jednak najpierw po tego, który mi się bardziej jakby podoba, czyli Kendall Hill właśnie. Okej, widzę, że to chyba damy radę to zrobić. Nie powinno to być aż takie ciężkie. First rounder nasz tutaj. Okej, tego Atlanty picka wam nie damy. A mogę wam dać kolejnego picka naszego. I jeszcze mogę wam dać second roundera. Nie, mogę wam dać super, mogę wam dać Super Sonics, bo Sonics wyglądają dość mocno. Okej, no i mam to zrobioną wymianę, bo tak mi się właśnie wydaje, że Sonics wyglądają mocno. Tak jest, Sonics wyglądają na mocną ekipę, więc mamy nowego shooting guarda i jest nim oczywiście, jest nim oczywiście tutaj Kendall Hill, który, tak jak mówiłem, wygląda naprawdę bardzo fajnie i to mi się podoba. Podoba mi się właśnie, na jakim on poziomie gra. Więc tak, Stacy tutaj, tak jest. Ten gość kompletnie wypada, jeśli chodzi o minuty. I zamiana z Kendallem Hillem. Więc tak, Kendall Hill będzie miał minuta oczywiście więcej, niż miałby przedtem, e, niż miał właśnie mieć oryginalny, więc tak to może wyglądać. I nawet dałbym tak, może. Nawet dałbym Kendall, no myślę, że zasługuje te trzydzieści cztery minuty. To jest naprawdę dobry scorer. Myślę, że może mieć te trzydzieści cztery minuty i ten zespół już wygląda fajnie, a teraz jeszcze wygląda mocniej z Kendallem Hillem jako naszym nowym starting shooting guardem. Nie wiem, czy będziemy robić więcej wymian. Jedynie co bym mógł jeszcze wymienić, no to ławkę, ale nie wiem. Czy będę naprawdę potrzebował robić tą wymianę?
Tam ogólnie jakieś inne wymiany, czy naprawdę będę potrzebował właśnie robić zmiany na, ła- na ławce, sam nie wiem. Czuję, że nie potrzebujemy tego robić. Czuję, że naprawdę ten skład może już tak, jak wygląda, wygrać mistrzostwo, ale, ale sam nie wiem. Webber drugi, Shaq piąty w walce o nagrodę M V P. Okej, tutaj tak to wygląda. All-Star Voting. Kendall Hill tutaj, więc wątpię, że da radę, ale to nic. Myślę, że będziemy mieli dwóch All-Starów. Tak, no myślę, że właśnie ta dwójka, czyli Shaq i Webber, powinni być All-Starami spokojnie. Z kontraktami to tutaj. A, okej, dobra. Kendall Hill mógłby potencjalnie, tylko że nie, jeszcze nie jest jakby przygotowany do tego, ale mógłby potencjalnie, jeśli by chciał podpisać ten kontrakt nowy. Standings. Przewaga nie tak duża, ale na ten moment wydaje się, że tylko my i Sonics walczymy o pierwsze miejsce w konferencji. Hawks na siódmym miejscu, projected pick. Którym? dwunasty, okej. Nie jest źle na pewno. Mogło być oczywiście gorzej, mogło być lepiej. Webber niestety skręcona kostka poważnie. To jest pierwsza taka bardzo poważna kontuzja w tym, w tym sezonie, bym powiedział, tak mi się wydaje. Więc szkoda na pewno tego. Ale lepiej teraz niż playoffs, bo mam nadzieję, że playoffs przynajmniej nie będzie za dużo kontuzji. Sonics pokonaliśmy pomimo naszych braków. No właśnie, i teraz tak, czy chcemy jakieś wymiany robić? Sam nie wiem, prawda? Austin nie pójdzie na wymianę. English normalnie nie jest chyba w rotacji, bo tutaj byłby tak, no tutaj byłby Webber i Austin, więc Englisha by nie było. Więc sam, no nasz najsłabszy zawodnik z rotacji to, to, to jest Stacey Augmon albo Smith. Ale nie wiem, jakoś nie czuję właśnie potrzeby wymiany ich. Pick Hawks sobie zostawię, pick Jazz. No pick Jazz też bym sobie zostawił nawet na ten moment. No potem, no potem mamy jeszcze nasze trzy first roundery, bo inne picki first roundowe oprócz naszych nie chcę oddawać. Ale nie wiem właśnie, czy chcę to robić. Zerknę, jeśli ciekawa się wymiana pojawi, to pomyślimy nad tym. A właśnie tak mówię. Albo Smith, na przykład, albo właśnie Smith, albo Stacey Augmon. Czy znajdziemy tu jakiegoś power forwarda, który naprawdę zobaczy i sobie pomyśli, okej, chciałbym go bardzo mieć w zespole. Gdybym miał Teasdale kontrakt na dwa lata, to może tak. A tak to te oferty mnie jakoś tak nie przekonują. Teraz zróbmy ze Stacey Augmonem. Czy tutaj znajdziemy jakiegoś shooting guarda fajnego? Widziałem tam Alo, który mógłby nas bronić. Rex Chapman jako backup. To byłoby nawet ciekawe według mnie. To byłoby całkiem spoko. To mi nawet by się podobało w sumie, że Rex Chapman wraca do nas, tylko że tym razem jest backupem. To byłoby nawet spoko. Ta opcja mi się bardzo podoba, nie ukrywam.
To bym z miłą chęcią zrobił. Tak jest, zrobimy to. Wymienimy się tutaj pikami i Rex Chapman wraca. Na chwilkę go nie było, wraca do Mavericks, tylko że tym razem, tak jak już mówiłem, będzie e, pełnił rolę backupa oczywiście. Nie będzie już naszym starting shooting guardem, a będzie backup shooting guardem. I tak to właśnie będzie wyglądało. Bo Austina już właśnie tak mówiłem, nie mogę wymienić, a próbowałem wymienić tego Smitha, a Grant i Edwards są spoko, więc ich nie będę wymieniał. Tak to właśnie wygląda. I kontynuujemy. Czekamy, aż zawodnicy wrócą po kontuzjach. Pokonamy Utah. To są zawieści, tak w ogóle, że Webber, w ogóle przegraliśmy też pierwszy raz dwa mecze z rzędu, ale jak są kontuzje, aby tym bardziej Webbera, to rozumiem to. Szkoda Webbera, bo on nie zagra w meczu gwiazd niestety. Tutaj w Rookies czy kogoś mamy? Nie, chyba nie mamy. W Sophomores byłby tutaj Webber, gdyby nie kontuzja. W meczu gwiazd tylko mamy Shaqa od nas i Shaq poradził sobie dobrze oczywiście. No i kontynuujemy, czekamy na powroty po kontuzjach, na to najbardziej czekamy na ten moment. Austin za chwilę powinien wrócić. Okej, mamy czterdziesty mecz wygrany, więc zerknijmy znowu na to, jak to wszystko wygląda. Czyli tak, Austin lada moment wróci. Webber mógłby grać, ale niech odpoczywa jeszcze. Award Races też zerknijmy. Czy Shaq jest w top trzy? Tak jest, Shaq jest w top trzy w walce o nagrodę M V P. Jest też czwarty Defensive Player of the Year. Kontrakty. Nic się tutaj nie zmienia, czyli Kendall Hill jeszcze nie wie, co chce zrobić. Fajnie, by został, ale no zrozumiem też, jeśli, jeśli by chciałby odejść oczywiście. Choć wolałbym właśnie, żeby został z nami, byłoby fajnie. Czyli line-up jeszcze nie ustawiamy. Przewaga cały czas mała, cały czas bardzo równy pojedynek z Seattle o pierwsze miejsce w konferencji. Utah Jazz, mamy ich pika, oni są na ósmym miejscu. Mamy pika Hawks, oni są na siódmym, czyli mamy na ten moment projected piki trzynasty i piętnasty oczywiście. I też mamy ten dwudziesty piąty od Hornets, on jest to pre-protected, więc on będzie nasz. E, No bo na pewno oni oczywiście nie będą mieli top trzy pika. Porażka z San Antonio. Austin wraca. Webber też, właśnie tam mówiłem, lada moment na pewno wróci. Może już w marcu wróci, nawet już teraz wróci, ok. Więc pora ustawić line-up na pewno. Jak już mam właśnie. To jest nasz, e, od tej wymiany, w której to pozyskaliśmy z powrotem, w której właśnie pozyskaliśmy z powrotem tego Chapmana, no to to jest pierwsza raz, gdy ustawiamy naszą rotację.
Tutaj trzydzieści, a może w sumie właśnie jednak teraz bym zmienił jednak troszkę tą rotację. Tutaj tak, trzydzieści dwa dla Jacksona i Ki- i Hilla i też trzydzieści tutaj i więcej minut bym dał na pewno dla Chapmana, dla Granta i Edwardsa może? Może tak by to mogło wyglądać w sumie. Myślę, że to byłoby nawet spoko, aby to tak właśnie wyglądało. To jest takie malutkie zmiany, żeby jednak może w tym sezonie zasadniczym nasi starterzy nie grali aż tak dużo tych minut. I zobaczmy, Kendall Hill niestety jednak się nie zdecydował, więc będzie free agentem, szkoda. No ale co możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić teraz. Rockets pokonani, Sonics pokonani. To jest du- duży win oczywiście, bo Sonics są cały czas za nami. pięćdziesiąty mecz wygrałem w tym sezonie, powinien być z Rockets. I jest z Rockets. Shaq drugi. To kluczowy będzie rekord. Jaki mamy rekord w porównaniu do Bulls? Podobny bardzo, wręcz oni mają lepszy, więc niestety szansa na to, że Shaq będzie M V P, jest mała, bo Michael Jordan jest lepszy, plus ma jego zespół lepszy rekord, więc jest to szansa bardzo mała właśnie. A Defensive Player of the Year? Trzeci, okej. Michael Jordan też tutaj jest liderem. Line-up tutaj tak jest. Jazz miejsce dziewiąte, czyli poza playoffs na ten moment, to byłoby fajne, to oznaczałoby, że ich pick byłby w loterii. I są tutaj bardzo blisko tych drużyn wszystkich. Mogą realnie jeszcze spaść nawet na dwunaste miejsce, to byłoby idealne. Hawks jeszcze mają szansę być poza playoffs, więc musimy na to liczyć. Czy będziemy grać jeszcze z Utah? Tak jest. To dobrze, to będzie na pewno ważny mecz dla nas, dla tego picka, można powiedzieć. A nie zerknąłem dokładnie, ile Sonics stracą? osiem pił, okej, dobra. Czyli możemy też już być jakby tak e, spokojnie o to pierwsze miejsce, bo pierwsze miejsce już jest nasze, przypieczętowane. Po raz pierwszy tutaj będziemy mieli sześćdziesiąt meczów wygranych. Czy Mavericks kiedykolwiek mieli sześćdziesiąt meczów wygranych w sezonie zasadniczym? Wątpię. Wydaje mi się, że nie przypominam sobie, aby, żeby kiedyś Mavericks mieli aż tak fenomenalny sezon zasadniczy. Że, będą, że mają może nawet sześćdziesiąt cztery mecze wygrane. Award Races nie sprawdzamy. Tutaj nic nie możemy. No to line-up jest tutaj gotowy na playoffs. Aby tylko nie było żadnej nagle kontuzji. I teraz jeszcze standings. Utah Jazz skończą poza playoffs. No i no albo, albo dziewiąte, albo dziesiąte miejsce. Hawks skończą poza playoffs. I oni skończą pewnie na dziewiąte miejsce. Ok, czyli mamy dwa loterii picki. I jeden pick, który nie jest w loterii. Kończymy sezon z rekordem sześćdziesiąt cztery osiemnaście. Michael Jordan jest M V P ligi. Rookie of the Year Glenn Robinson, Dee Brown, Sixth Man of the Year, Defensive Player, Player of the Year Michael Jordan, Robert e, Werdan, Most Improved, William Murray, Coach of the Year, czyli mieli sześćdziesiąt cztery osiemnaście rekord Bulls. Taki sam chyba rekord jak my, jeśli dobrze pamiętam. Tak jest. A nie, jednak nie, okej. Myślałem, że to był nasz executive. sześćdziesiąt cztery osiemnaście. Chyba mamy właśnie taki sam rekord. All N B A First Team Shaq.
I All N B A Third Team Webber. Nie mamy All Defensive Team zawodników. Jaki właśnie my mieliśmy rekord? sześćdziesiąt cztery osiemnaście. Jestem ciekawy, kto miałby home court advantage, jeśli byśmy, jeśli byśmy się tutaj spotkali z Bulls znowu w finale. Jestem ciekawy, kto miałby właśnie ten tiebreaker na swoją korzyść. Matchup z Kings, jak to wygląda? Wygrywałem z nami na shooting guardzie. Oprócz tego, no, wygrywałem na small forwardzie, to jest praktycznie żadna różnica. Czyli no, powinniśmy awansować z nimi. Tutaj gramy do trzech meczów i jest sweep. Spurs też zrobili sweepa na Suns. Jak wyglądają właśnie Spurs? Jest David Robinson cały czas w drużynie. No powiem tak, to jest David Robinson, Sean Elliott i tyle. Z tym, że mamy dobrą odpowiedź na Davida Robinsona, bo mamy Shaqa. Więc to jest potężny matchup na centrze. Ale i tak, tak na w razie czego ustawiłbym właśnie tak, żeby jednak wszyscy już tutaj mieli więcej minut. Tak, tak i tak. Wszyscy może nie, a bardziej Shaq, Webber i... i Kendall Hill, myślę, ma trzydzieści cztery. Tak naprawdę czego. Shaq. Niestety kontuzja i to są okropne wieści dla nas. Bardzo, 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 bardzo okropne wieści, bo mamy tam Davida Robinsona u Spurs, więc wiadomo. Gdy Isaac Austin go kryje, a Shaquille O'Neal, to jest ogromna różnica. Musimy liczyć mocno na, na Webbera. Musimy mu dać dość dużo tych minut. Mogę dać mu trzydzieści osiem dla Kendalla Hilla. Z trzydzieści sześć i trzydzieści. Albo tak, niech to wygląda. Niestety dwa do dwóch. Jest, udało się. Przetrwaliśmy, pomimo że nie mieliśmy Shaqa. Czyli starcie będzie Seattle. Shaq. Aj, Shaq jeden do dwóch tygodni. Myślałem, że to pójdzie w dół. Dobrze, że oni nie mają przynajmniej mega dobrego centra. Nie mają też Gary'ego Paytona. Gary Payton u nich wypadł z powodu kontuzji. Jak to jest z Garym Paytonem właśnie? Czy on wróci? Gary Payton nie wróci, okej. Okej, dobra, to są bardzo, bardzo kluczowe wieści oczywiście. I u nas, i u nich jedna gwiazda kluczowa ma kontuzję. Jest dwa dwa. Shaq dalej jeden do dwóch tygodni. trzy zero. Sweep. Mamy sweep. Myślę, że gdyby był Gary Payton, mogliby z nami wygrać, ale przez to, że nie mieli Gary'ego Paytona, to przejechaliśmy się po nich i niestety po raz drugi z rzędu Chicago jest naszym rywalem. Mówię niestety, no bo to jest mocna bardzo ekipa oczywiście.
Shaq. Okej, Shaq może grać. Nie jest w pełni zdrowy, ale może grać. To jest kluczowe dla nas. Więc nie możemy oczywiście czekać. Musi być Shaq w line-upie. Myślę o tym, żeby od razu przejść na dziewięcioosobowy line-up też przy okazji, bo to jednak są finały. Nie ma co tutaj czekać, aby... Wiem dobrze, że będziemy potrzebowali tego, aby to skracać jak najszybciej. Więc już myślę od razu, żeby właśnie dać dużo minut dla tych najważniejszych postaci. Wstępnie tak. Tak, tak, tak. I jeszcze po dwie minuty dla naszych największych gwiazd. Tak to wygląda. Frontcourt jest nasz. Oprócz tam small forwarda, power forward, center tam powinniśmy ich niszczyć, ale za to no wiadomo, mają Michaela Jordana. Oni mają najlepszego zawodnika w lidze, więc to jest no duża oczywiście przewaga. jeden zero dla Mavs. jeden jeden. dwa jeden dla Mavs. trzy jeden dla Mavs. Tak samo było rok temu i potem przegraliśmy trzy mecze z rzędu, więc nie ma co się zbyt szybko ekscytować. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało właśnie. Ten mecz jest Chicago, pierwszy. I Chicago u siebie czy przetrwa? Chicago się chyba przetrwa. Chicago się chyba przetrwa właśnie. Tak, e, przetrwałem u siebie, ale to nic. To nic, jeszcze mamy czas oczywiście. Jeszcze mamy czas trzy do dwóch. Teraz wracamy do siebie. To jest... Czyli jeśli przegramy tutaj, to Game siedem jest w Chicago właśnie. Czyli oni mieli jakby ten tiebreaker na swoją korzyść. Przydałoby się to teraz tu skończyć i nie doprowadzić do Game siedem. Pierwsza połowa jest fenomenalna. Tym razem nie wypuścimy tego. Tym razem Dallas Mavericks będą mistrzami N B A. Możemy już wejść, tak, możemy teraz wejść już w tym momencie. Dobrze, naprawdę, bo no wiadomo, nikt nie chce zobaczyć, żebyśmy dwa razy z rzędu byli w finale, prowadzili trzy jeden i ostatecznie to dwa razy stracili. To by za-, naprawdę zabolało. Czy byłbym wściekły? Pewnie nie, bo dalej jakby czułbym, że wiadomo, że jak nie ten sezon, to pewnie następny, ale na pewno byłoby to coś nieprzyjemnego oczywiście, bo jednak no, kto chce przegrywać dwa finały z rzędu, gdy prowadził, e, trzy jeden w pewnym momencie. I to za chwilę będzie koniec. Kiedy? Nie wiem, ale za chwilę się dowiemy. I teraz mamy koniec, a więc zrobiliśmy to. Dallas Mavericks są mistrzami N B A w piątym czy czwartym sezonie? Już ja zapomniałem, gramy. Chyba piątym? Chyba piątym? Szybko sobie sprawdzę tak w ogóle. To jest czwarty. Aha, okej. Cztery sezony tylko, tylko tyle. Ja muszę zobaczyć nawet właśnie z Rockets, ile potrzebowałem sezonów. Z Rockets potrzebowaliśmy Cztery odcinki też, okej, czyli widzę, że w miarę łatwo aby nam wychodzą te, może być, przebudowy tych drużyn. Czy to Rockets, czy to Mavericks, szybko to właśnie nam się udało. I tu, i tu, tylko cztery sezony były nam potrzebne, żeby wygrać mistrzostwo N B A. Mówiłem właśnie o tym, że po tym, co widziałem w poprzednim sezonie, wierzyłem, że możemy to zrobić w tym roku i zrobiliśmy to. Tym razem Chicago Bulls nie było mocniejsze od nas w finale. Tym razem to drużyna z Teksasu świętuje i to my jesteśmy właśnie najlepszą drużyną na świecie. To my jesteśmy mistrzami N B A. I ciekawy jestem teraz Finals M V P. Czy to będzie Shaq, czy to będzie Webber? Pewnie to będzie Shaq. Tym bardziej miał P J'a Browna, czyli niezbyt mocnego zawodnika jako rywala, a jednak Chris Webber. Z tym, że nieraz widziałem tak, że ktoś odbiera oczywiście nagrodę Finals M V P, a inny zawodnik ją ostatecznie ma. Więc na ten moment jest to Chris Webber, a zobaczymy za chwilę, czy tak na sto procent jest. To jest tak w ogóle drugi sezon Webbera, więc to też jest niesamowite, jeśli on naprawdę jest Finals M V P w swoim drugim sezonie w karierze. W tym meczu no miał triple-double, więc to jest bardzo możliwe, że będzie Finals M V P. I tak jest, tak ostatecznie jest. Prawie triple-double, wziął do tego dwa przechwyty, dwa bloki, niesamowite finały i Chris Webber, tak jak już mówiłem, w swoim drugim sezonie w karierze jest już Finals M V P. Niesamowity początek kariery, no i po części koniec dla nas, dobra, koniec kariery Chrisa Webbera, więcej nie zobaczymy od niego w tej serii. Więcej nie zobaczymy, bo oczywiście ta seria w tym momencie dobiega końca, więc kolejna drużyna tutaj, kolejnej drużynie udało się w kolejnej erze doprowadzić do mistrzostwa N B A. Tak wyglądał nasz line-up, tak wyglądała nasza drużyna właśnie mistrzowska, można powiedzieć, z tego sezonu. Tak to się prezentowało, więc odbudowa, może nie odbudowa, seria ogólnie z ery Jordana się udała i jest zakończona. Kolejna era przed nami to już Kobe era, więc tam kolejny zespół mamy do wybrania. Jaki to będzie zespół? Ponownie, będąc szczerym, sam nie wiem, bo jeszcze nie wybierałem, więc zobaczymy, jaki zespół e, będziemy brali. No myślę, że tak personalnie jakby mogę powiedzieć, że ja tak czuję i myślę, że myślę, myślę, że dość dużo osób też tak czuje, że jakby te ery, które są bliżej rzeczywistości, jakby bliżej teraźniejszości bardziej, to są takie jakby ery, które są coraz bardziej ciekawsze. Myślę, że tak bym mógł powiedzieć, że te ery Jordan i e, Magic versus. Bird są fajne też, bo to jest takie starsze czasy, ale no wiadomo, to jest tak bardziej właśnie bliżej tego, jakby bliżej tych, tych czasów, w których my żyjemy, teraz będziemy mieli no i te gwiazdy, jakby, które bardziej już znamy oczywiście, będą też w tych erach, więc zobaczymy właśnie, jaką drużynę weźmiemy w Kobe era, zobaczymy, jak to będzie zespół, na pewno będzie to kolejny, mm, postaram się oczywiście ciekawy jakiś pomysł na drużynę, jakaś ciekawa drużyna, która myślę, że będzie ciekawa właśnie do tego, żeby poprowadzić w tej erze. I zobaczymy właśnie, kto to będzie. W tym momencie oczywiście będziemy kończyli, więc e, jeśli ktoś chce, to może oczywiście zostawić łapkę w górę, nie tylko na ten jakby odcinek ostatni, tylko też ogólnie łapkę w górę, można powiedzieć, za tą całą serię, która nie była długa, ale była naprawdę bardzo fajna. I tak mówię, jeśli ktoś oczywiście chce, to może zostawić łapkę w górę oraz możecie też oczywiście zostawić subskrypcję na kanale, a my teraz właśnie, tak jak już mówiłem, przechodzimy do Kobe ery i do kolejnej serii. Cześć!